Jestem wielkim fanem South Parku. Począwszy od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku oglądam wszystkie odcinki, niektóre po parę razy. Jasne, czasami trafiają się odcinki lepsze, czasami gnioty. Ale potrafię akurat temu serialowi wiele wybaczyć. Gdy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku ukazała się gra na podstawie serialu, o mało nie zesrałem się ze szczęścia. Plejada barwnych postaci, niesamowite pomysły. Czy można było to spierdolić? Czy można było wydymać w dupsko graczy taką licencją? No kurwa, nie sądziłem. Nie sądziłem naprawdę. Gdy przyniosłem grę do domu, wyglądałem tak. Gdy ją uruchomiłem, tak. A gdy zagrałem, no to już tak. Stworzone to chujstwo przez Acclaim. Powiecie, hej, przecież to goście od Mortal Kombat. Jest to fakt, ale poza paroma dobrymi grami, które można policzyć na palcach jednej ręki stolarza ze StarTaku, reszta to już wielkie, parujące kupy gówna. South Park zaczyna się dobrze znaną czołówką serialu i od razu dostałem strzał w ryj.
No kurwa, dlaczego wszystko musieli przenosić na to jebane trzy D?
Ja rozumiem, że P S X, że nowa era grafiki, ale kurwa mać, przecież serial broni się pseudo-wycinankami od siedemnastu lat. Jakoś nie robi nikt z dupy trąbki, że chujnia. Ale nie, w końcu kurwa P S X to trzy D musi być, bo tak. Debile z Acclaimu, jak ja ich nienawidzę. Z chujowego intra... No nie mogę. Nawet w intrze wyrenderowanym chyba na sandałach z Tesco nie chciałem się stworzyć dobrych postaci. Wszystko wygląda jak najgorsza chujnia. Lepsze gry robili przed zaborami. No nic. W intrze dowiadujemy się, że w miasteczko napierdala kometa. I jak jebnie w South Park, to jakbyś przywalił dechą w krowiego placka. Dobrze chociaż, że postacie mówią oryginalnymi głosami, a nie wysamplowanymi z Mortal Kombat, bo tak by było taniej. No i na tym koniec tej zajebiście interesującej fabuły. Wybieramy postać, którą chcemy grać, odpalamy pierwszą planszę i...
Napierdalamy śnieżkami windyki. Nie żartuję.
Ta... Cała gra to pokaz, jak umiejętnie stworzyć coś z niczego i napchać gównem paszcze spragnionych South Parku graczy. Na początku musimy zebrać wszystkie postacie. Po co? Nie wiadomo, a następnie nakurwiać śnieżkami windory.
Z początku myślałem, no w sumie okej, jest całe miasteczko, znane budynki, może pierwsza plansza z indorami, a później będzie zajebiście. No nie było. Druga plansza, indory w bardziej chujowej scenerii. Trzecia plansza, indory w najbardziej chujowej scenerii. Potem boss. No jak myślicie, kim był boss? No kurwa, indor w majtach, któremu trzeba rzucać śnieżkami w ashola. Nawet jak na South Park pomysł żenujący. Potem jakiś gówniany filmik i gonimy tego bossa indora, napierdalając mu w dupsko czym się da. Ale super tytuł, no ja nie mogę. Gra przede wszystkim jest tak kurewsko nudna. W podsumowaniu można przeczytać na przykład, że zatłukłem ponad trzysta indorów tymi zasranymi śnieżkami.
trzysta kurwa indorów.
Do tego są jeszcze wielkie indory, które trzeba z pół minuty śnieżkami walić, a potem, gdy ich energia jest niska, no to one uciekają i trzeba je jeszcze gonić.
No masakra jest.
Autorzy oczywiście zaimplementowali inne bronie, no bo to jest F P S, a nie jakaś popierdółka. W swojej szczodrości autorzy dodali piłki do gry w zbijaka, jakiś karabin na kolorowe fiuty, przepychaczkę do kibla, wyrzutnie krów, no i jedną ciekawą broń, która nawet jest śmieszna. Otóż są to lalki Terensa i Filipa, które po rzuceniu wypuszczają w piardzie śmiercionośny gaz. Ale i tak, i tak przez całą grę najlepiej nakurwiać tymi zasranymi śnieżkami. Drugi, dumnie nazwany chapter, rzuca nas ponownie na ulicę miasta. Tym razem zamiast indorów są klony. I tak jak się nazywają, tak też wyglądają. W chuj zajebiście dużo klonów. I znowu najlepszą na nie bronią są śnieżki. Jak dotrwaliście do drugiego chaptera, a niewielu to się udało, w tym momencie chcecie już sobie wydrapać oczy i urwać uszy, aby nie oglądać, nie słyszeć tego gówna. Walka z klonami, potem kolejny poziom, walka z klonami i kolejna walka z klonami, potem boss. Jako że autorzy nie mieli zbyt dużo pomysłu na drugiego bossa, ponieważ wyczerpali je przy pierwszym pomyśle, stworzyli jakąś masę z jednym okiem.
Niech żyje kreatywność.
Graficznie nawet na możliwości P S X-a to jest po prostu policzek w ryj wymierzony wielkim aklajmowskim kutasem. Tekstury niby jakieś są, robione na glebogryzarkach, animacja to jakieś wolne żarty. Autorzy chcieli rzucić parę smaczków, więc od czasu do czasu spotykasz inne zwierzaki, które możesz potraktować śnieżką, no a one rozłożą nogi.
Haha! Jakie zabawne, kurwa.
No, dźwięki to już inna para gumiaków, ale wkurwiają tak samo. Postacie rzucają te same kwestie w odstępach sekundy. Poza tym głosy klonów, findorów, kurwa po dwóch planszach miałem dość. Wspomniałem, że jeden poziom to jakieś dwadzieścia minut grania? Z tym jebanym gdakaniem indorów? A poziomów jest w chuj. Pierwszy raz w czasie grania w krapy wyłączyłem dźwięk, bo nie dałem rady. Złamała mnie ta gra, pokonała moją silną wolę. Brawo, Acclaim. Powód do dumy. Niestety trzeciego zacnego chaptera nie obadałem, gdyż gra uszkodziła save'y. I gdy pomyślałem, że w sumie mógłbym ponownie dobrnąć do tego miejsca, moja głowa eksplodowała. No nie da rady, abym jeszcze raz w to chujstwo zagrał. Gra jest tak nudna, banalna i przede wszystkim tak wspaniale chujowa, że pierwszy raz chyba tak żałowałem zmarnowanego czasu. W tym miejscu powinienem opisać błędy, ale błędów gra nie posiada. No to trochę jak zrobić tekstową przygodówkę i szukać w niej błędów grafiki. No niby dziwne, że postać non-stop ma śnieżki, czy łazi po jaskiniach, czy gdziekolwiek, ma w chuj tych śnieżek. No skąd je ma? Z dupy wysrane? Kurwa nie wiem i nie chcę wiedzieć. Gra sprawiła mi prawie fizyczny ból. Ogranie tego chujstwa było tak świetne jak robienie zębów kanałowo bez znieczulenia. Autorzy nam Acclaim, czy, czy Appaloosa, czy każdy, kto dotknął tego gówna, powinni zapierdalać na galerze. Powinni kurwa łapać niedźwiedzie, tygrysy i rekiny, rzucając w nie śnieżkami. A wielkie indory powinny dymać ich w dupska, radośnie gulgocząc. Nienawidzę tej gry z całego serca. Uwielbiam South Park, ale to, co zrobił Acclaim, wymaga tylko kurwa dwóch rzeczy.
Galerę i nieoheblowanych wioseł, kurwa! Wiosłować chuje szybciej! Siema, Energlonie. Co tam? Co to za ciule? Że co? Aha, czyli dobrze słyszałem. A mój Boże, zabiłeś Kenny'ego! Ty gnoju! Ziom, zabiłeś ziomka, co ty kurwa? Chuj tam nie ziomka, przecież to kreskówka. Co? No kreskówka, zaraz ci pokażę. A ciebie zostawię, bo masz ciekawe wdzianko. <laughs>